Hello, my dear students, and welcome to my channel. Dziś zagłębimy się w świat angielskich zwrotów grzecznościowych. Tego M R, M R S, M I, S S oraz M S. Na pewno już je słyszeliście, ale czy wiecie, kiedy ich używać? Jaka jest różnica pomiędzy Miss a Miz? Omówimy też takie słowo, co ono oznacza, jak je się czyta, dlaczego Brytyjczycy czytają je inaczej niż Amerykanie i jakie słowo w języku angielskim brytyjskim może zastąpić oto. Pokażę Wam również oraz powiem, jak poprawnie każde z tych słów wypowiedzieć, abyście poczuli się naturalnie i pewnie w języku angielskim. Zaczynamy! Moi drodzy uczniowie, zaczynamy. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym podkreślić jedną bardzo ważną sprawę. Zwroty grzecznościowe, które dzisiaj będziemy brać, są to zwroty grzecznościowe bardzo formalne, więc będziemy używać ich w sytuacjach formalnych. Rozmowa z klientem, rozmowa z konsumentem w restauracji, rozmowa z gościem hotelowym i tak dalej. Chociaż muszę Wam też wspomnieć, że Anglicy bardzo, bardzo często schodzą z tej formalności i po prostu nawet jeżeli widzą Was pierwszy raz, to lubią mówić do Was, jakby Was znali przez lata, jak do przyjaciół, jak do kolegów. Pomimo tego uważam, że te zwroty i tak należy znać. Będziemy mieli dwa rodzaje takich zwrotów. Zwroty, po których musimy mieć nazwisko albo imię i nazwisko, i zwroty, przy których albo po których nie musimy mieć absolutnie nic. Zaczynajmy. Naszym pierwszym słowem będzie M R. Posłuchajmy najpierw, jak to brzmi, jak to się wymawia.
Mister Mister
Mister, Mister, Mister. Ok? A co to w ogóle znaczy i do kogo się odnosi? Odnosimy się tutaj do mężczyzny. I nieważne jest dla nas, czy jest to kawaler, czy jest to osoba żonata. Tutaj nie ma to żadnego znaczenia. Znaczy to po prostu proszę pana, panie i tak dalej. Popatrzmy na kilka przykładów. Good morning, Mister Brown. Good morning, Mister Brown. Dzień dobry, panie Brown. Widzimy sąsiada, mamy jakiegoś fajnego sąsiada, pana Browna. Widzimy go w ogrodzie i mówimy po prostu Good morning, Mister Brown. Okay. Kolejny przykładzik. This is Mister Johnson. This is Mister Johnson. To jest pan Johnson. Może pokazuję kogoś na fotografii albo przedstawiam i mówię, że to jest pan Johnson. This is Mister Johnson. Ok?
Dobrze? O, proszę bardzo. Mister Greg is our teacher. Mister Greg is our teacher. Pan Greg jest naszym nauczycielem. Nie mówię od razu, żebyście mówili do mnie na pan, bo my jesteśmy raczej w relacji koleżeńskiej. Dobra? Tyle, jeżeli chodzi o mister Odnosimy się do mężczyzn, nieważne czy jest to kawaler, czy jest to mężczyzna z-, żonaty, tak? Moi drodzy, po prawej stronie jak zwykle mister wlatuje na naszą ściągę. Teraz zerkniemy sobie na M R S. Najpierw wymowa. Posłuchajmy.
Missus Missus
Missus Missus Missus Co to znaczy i do kogo się odnosimy? Odnosimy się do kobiety, która ma męża. I my o tym wiemy. Więc zanim powiecie do kogoś Missus, to dowiedzcie się o tym. Ok? Spójrzmy na przykłady. Hello, Missus Smith. Hello, Missus Smith. Widzę sąsiadkę, a wiem, że jest też mister Smith, tak? Więc musi być hello, Missus Smith. Ok? Dobrze? Jeszcze jedno. Missus Wilson lives next door. Missus Wilson lives next door. Yeah? Pani Wilson mieszka obok. Drzwi obok, tak? Skoro mówię Missus Wilson, no to wiemy, że jest też mister Wilson. Razem z nią. Bo mister może być albo kawaler, albo pan, który jest żonaty. Ok? Dobrze, moi drodzy? W takim razie Missus odnosimy się do kobiety, która ma męża. Oczywiście wlatuje na naszą ściągę, a my lecimy dalej. Mamy teraz M i S. Najpierw wymowa. Posłuchajmy.
Miss. Miss.
Miss. Miss. Miss. Uwaga, to nie jest miss, tylko miss. Tak jak w języku polskim, jest to po prostu panna, czyli odnosimy się do kobiety, która nie ma męża, jest po prostu panną. Przykłady. Hi, Miss Taylor. Hi, Miss Taylor. Ok? Jeszcze jedno. Miss Adams is very kind. Panna Adam, Adams jest bardzo miła, uprzejma. Miss Adams is very kind. Ok? Bardzo podobna sprawa w języku polskim. Po prostu my to wiemy, że nie ma ona męża. Jest wolna, innymi słowy. Dobrze? Wlatuje na naszą ściągę.
M S. Najpierw wymowa.
Miz Miz
Miz, Miz, Miz. Odnosimy się do kobiety, która albo nie wiemy, czy jest panną, czy ma męża, albo nie chcemy tego podkreślać, czyli zostajemy neutralni, jesteśmy bardzo bezpieczni. Więc jeżeli chcecie być bezpieczni, tutaj nie możecie się pomylić. Możecie zawsze powiedzieć Miz, ok? Przykłady. Hi, Miz Carter. Hi, Miss Carter. Miz Adams is a nurse. Pani Adams jest pielęgniarką. Miz Adams is a nurse. Ok? Oczywiście wlatuje na naszą ściągę, żebyśmy wszystko mieli zapisane. Teraz, moi drodzy uczniowie, bierzemy się za słowa, przy których nie potrzebujemy nazwiska. Ok? Co to za słowa? Pierwsze z nich sy i ry. Najpierw wymowa. Posłuchajmy.
Sir. Sir.
Sir. Sir. Sir. Ok? Odnosimy się oczywiście do mężczyzny, do faceta. Tak? Ale tu już nie potrzebujemy nazwiska. Na przykład Good morning, sir. Dzień dobry panu. Nawet nie muszę wiedzieć, jak ktoś się nazywa. Po prostu widzę kogoś na ulicy. Good morning, sir. Yeah? Dajmy sobie jeszcze kilka przykładów. Thank you, sir. No, jestem w restauracji, ktoś mi coś podał, a chcę być bardzo grzeczny, bo, bo dlaczego nie, bo może to jest ekskluzywna restauracja, to mogę powiedzieć thank you, sir. Dziękuję panu. Okej, dobrze? Excuse me, sir. Do you need any help? Przepraszam pana bardzo, czy potrzebuje pan pomocy? Ok? Oczywiście sir wlatuje też na naszą ściągę. Teraz mamy takie słowo. U. I tutaj, moi drodzy, trzeba uważać, ponieważ Amerykanin i Brytyjczyk te słowa wymówią różnie. Oczywiście słowa, które wcześniej braliśmy, też mogą się różnić pomiędzy brytyjskim i amerykańskim, ale tutaj wymowa jest znacza-, znacząca. Ok? Zobaczmy sobie. Po brytyjsku przedłużymy o. Po prostu o. Mom. Mom. Ok? A po amerykańsku oni mają tego motyla, ten taki dźwięk, który musimy naszą buzię otworzyć. A. Ma'am. Ma'am.
Mom, ma'am. Czujecie różnicę? Moi drodzy, chciałbym Was serdecznie zaprosić, ponieważ za niedługo na moim kanale pojawią się lekcje, kurs, gdzie krok po kroku będziemy uczyć się wymowy brytyjskiej i alfabetu fonetycznego i wtedy te wszystkie symbole, które nieraz zapisuję, nie będą dla Was straszne. Serdecznie na niego zapraszam. Dobrze, moi drodzy, przykłady i co to w ogóle znaczy. Good evening, mom. Yes? Good evening, mom. Ok? Dobry wieczór. Nie podajemy imienia ani nazwiska. Ok? Co jeszcze mamy? Yes, mom. I understand. Tak, proszę pani. Ja rozumiem. Ok? Dobrze. Oczywiście na naszą ściągę. Ale moi drodzy, tego słówka mom Brytyjczycy używają bardzo rzadko. Nie słyszałem go praktycznie w ogóle. Wiem, że jest, czasami się słyszało gdzieś tam. To czego oni używają? Oni mają taki bardzo fajny zamiennik. Dokładnie coś takiego. Najpierw wymowa.
Madam. Madam.
Madam. Madam. Madam. I tego właśnie Brytyjczycy używają. Popatrzmy. Good morning, madam. Good morning, madam. Good morning, madam. Dzień dobry, pani. Po prostu dzień dobry, pani. Jeszcze jedno? You're welcome, madam. You're welcome, madam. You're welcome, madam. Proszę bardzo. Proszę pani. Dobra, wlatuję na naszą ściągę. Moi drodzy, to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą lekcję, że spędziliście ten czas ze mną. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, to oczywiście kciuk w górę, subskrypcja, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz zostawcie komentarz, powiedzcie, co robię dobrze, co robię źle, jak mogę jeszcze ten kurs poprowadzić lepiej, bo pamiętajcie, że jest to dla Was. Ja się z Wami dzisiaj żegnam i do zobaczenia na kolejnej lekcji naszego kursu. Cześć i pa!